Dobry wieczór, dzień dobry, witam serdecznie w kolejnym odcinku historii niecodziennych podcastu o demencji. Jeśli są Państwo tu pierwszy raz, ja nazywam się Karolina Jurga, jestem psychologiem, neuropsychologiem, jestem autorką poradnika dla opiekunów osób z demencją: idealny opiekun nie istnieje, a także autorką portalu Poznaj Demencję, dużo mówię też na kanale YouTube Karolina Jurga. Poznaj Demencję. Dziś, zanim przejdziemy do historii, to bardzo chciałam podziękować za wspólne 10 tygodni. No, może trochę dłużej, dlatego że były pewne obsunięcia w publikacji historii. Niemniej jednak, dzisiaj jest dziesiąty odcinek. Proszę podzielić się w komentarzu, kto jest z nami, co te historie Państwu dają, być może jakieś konkretne wydarzenia, być może tak bardzo ogólnie inspirują. Dostaję bardzo dużo wiadomości prywatnych, e-maili, natomiast zachęcam do tego, żeby się podzielić tak, tak na forum, króciutko nawet, żeby inni wiedzieli, że jesteśmy tu razem bo ta opieka jest łatwiejsza, kiedy właśnie jest to poczucie bycia razem. Nawet jeśli kogoś fizycznie nie ma obok, to takie łączenie się online. No, a dziś zapraszam w takim razie do wstępu i do historii. Karolina Jurga. Niecodzienne historie. Podcast o demencji. Są to historie z czułością, z miłością, z troską w tle. A dziś historia o pani Roxanie, której babcia nóżką w domu opieki podrygiwała. To zaczynajmy. Dzień dobry. Opowiem historię o mojej ukochanej babci Elizie. Moja babcia przez długi czas przebywała w szpitalu w związku z podejrzeniem zatorowości płucnej i problemami kardiologicznymi. To był bardzo długi pobyt, ponieważ około 6 miesięcy. W tym czasie, przez około 3 miesiące, babcia była w śpiączce. Okazało się, że w trakcie kilku prób wybudzenia babci ze śpiączki przeszła kilka mikroudarów pnia mózgu. I wtedy się zaczęło. Babcia gadała takie głupoty, chodziła w samym pampersie po oddziale, wchodziła ludziom do łóżek. Pacjentki z pokoju skarżyły się na nią, że zabiera im rzeczy. A my wraz z mamą byłyśmy w szoku, zdezorientowane i przerażone tym, co nas czeka, jak babcia wyjdzie do domu. Dzięki Bogu dom zadziałał tak kojąco, że babcia po paru miesiącach wróciła do dawnej siebie, tylko z większą, powiedzmy, sklerozą. Trzeba było jej przypominać, żeby odgrzała sobie obiad, wzięła leki i tak Ale generalnie była samodzielna. Stał się cud. Choć nie na długo. Potem zaczęła się powolna degradacja. Zaczęło się od tego, że trzeba było babci przywozić jedzenie i podstawiać pod nos. Później córka, a moja mama, potrzebowała większego i bardziej profesjonalnego wsparcia w postaci opiekunki. A babcia w tym czasie była coraz bardziej w swoim świecie coraz mniej ją cokolwiek interesowało siedziała tylko całymi dniami wpatrzona w telewizor lata leciały. A opiekunki się zmieniały co chwilę. Ciężko było znaleźć kogoś, kto był godny zaufania i rzeczywiście zająłby się babcią tak jak jej córka. W międzyczasie okazało się, że babcia już nawet nie wie, kim my jesteśmy, ja i moja mama. Później nie wiedziała, że w ogóle ma rodzinę, a nawet gdzie jest Łazienka. I ja, jako wnuczka, patrząc, jak moja mama toczy heroiczną walkę o bliską jej osobę, zaczęłam z nią rozmawiać o umieszczeniu babci w domu opieki. Tutaj, drodzy państwo, nie byłabym sobą, gdybym nie powiedziała, że zamiast słowa umieszczać dobrze jest powiedzieć przeprowadzić albo zamieszkać dlatego, że jak zmieniamy miejsce zamieszkania no to my się nigdzie nie umieszczamy my się przeprowadzamy lub właśnie zamieszkujemy nowe miejsce więc zachęcam do tego żeby zmieniać swój język żeby dbać właśnie o język w tej sferze po to żeby nasza podświadomość nie czytała tego co mówimy jako uprzedmiotawianie naszego bliskiego czyli przeprowadzić do domu opieki albo babcia zamieszkała w domu opieki to czytam dalej prób było wiele ale moja mama w ogóle nie chciała o tym słyszeć. Mówiła: Nikt się nią nie zajmie tak jak ja. Ona na pewno w jakim jestem. To było takie oszukiwanie samej siebie. W ogóle nie było dyskusji. Mama jeździła z zakupami, taszczyła je na trzecie piętro, gotowała, sprzątała, żyła na dwa domy. O swoim życiu, małżeństwie i planach mogła zapomnieć, bo ciągle coś. Do momentu, w którym po raz kolejny bardzo mocno zawiodła się na pani opiekunce, i ją to bardzo zabolało. Pękła: No, ileż można być twardym? No właśnie, pani Roxana, dokładnie tak. I ile można być twardym? Właściwie nawet nie trzeba być twardym. Czy ja muszę być twardą? Dobrze jest zadawać sobie takie pytania, dlatego że właśnie mówienie o tych swoich emocjach, mówienie o tym, że potrzebuje pomocy, przyjęcie, zaakceptowanie tego w sobie, to również jest bardzo kojące, leczące i pomagające tak naprawdę na co dzień. Nie trzeba zakładać peleryny superbohatera, bo już nim się jest, nawet nie będąc twardym. I czytam dalej. Zaczęło się szukanie domu. Los chyba tak chciał, że udało się szybko, i decyzja zapadła. Decyzja, która kosztowała moją mamę wiele wylanych łez, ogrom stresu, pretensje od rodziny. No, nie spodziewaliśmy się tego po tobie. Milion myśli w głowie, czy dobrze robi, to było dosłownie jak roller coaster emocjonalny. Pierwszy tydzień mama tylko płakała i nic nie jadła, mimo że nic złego w sanatorium się nie działo. Sanatorium, dlatego że tak właśnie powiedzieliśmy babci, że jedzie do sanatorium. Myślę, że dobrze, że państwo tak powiedzieli, dlatego że osoby z demencją w takim bardziej zaawansowanym stadium już nie mają świadomości tego, dokąd jadą, gdzie są, gdzie przebywają. Więc ważne jest, żeby używać takiego bezpiecznego dla nich języka. Czyli słowo sanatorium, turnus rehabilitacyjny, to jest znane, bo to jest z przeszłości. Słowa z przeszłości będą słowami bezpiecznymi. Babcia w tym domu opieki była zaopiekowana i zadowolona. I tu nastąpił szok. Moja babcia była zadowolona. Stała się inną babcią niż tą, którą pamiętam przez ostatnie lata. Tą, która siedziała tylko przed telewizorem, tą, która w ogóle nas nie zauważała, tą, która uciekała od naszego towarzystwa, która wręcz była zła, że chcemy z nią w ogóle porozmawiać. W tym swoim domu babcia nam gasła i to momentalnie, a w domu opieki jest jak nowy człowiek. Oczywiście to, że jest w swoim świecie i nie wie, kim jesteśmy, nie zmieniło się i zapewne nie zmieni. Jesteśmy z mamą w szoku. Bo babcia tam spaceruje, co w domu w ogóle nie wchodziło w grę, bo babci było ciężko że zejść po schodach na dwór. A jak moja mama goniła ją w domu do chodzenia, to babcia była wściekła. Co więcej, w tym domu opieki moja babcia śpiewa i podryguje sobie nóżkami w rytm muzyki na świetlicy. Dowcipkuje, jest pogodna, uśmiechnięta, mówi, że jest jej super. Bierze udział aktywnie w zajęciach, gdzie w domu nie można było jej namówić na nic. Wszyscy ją chwalą, że jest miła, że gaduła. Tego w domu nie było od lat. Teraz ciągle nam coś opowiada. W domu w ogóle nie chciała z nami rozmawiać. Spędza czas w towarzystwie innych ludzi. To, jaka nastąpiła przemiana, przerosło nasze najśmielsze oczekiwania. Byłam ostatnio u niej i nawet nagrałam to, jak śpiewała, i łzy mi płynęły ze szczęścia, że jest w tak dobrym humorze. Moja mama nie może wyjść z podziwu. Wyobrażam sobie, pani Roxano, co to musi być za zdziwienie, kiedy babcia w domu była tak bardzo bierna, a w domu opieki otworzyła się. Przez wiele lat, kiedy pracowałam w domu opieki, poznałam wiele takich sytuacji. Rzeczywiście bywa tak, że osoba, będąc w tym swoim świecie, spotykając osoby, które również są w tym swoim świecie i to są takie różne, aczkolwiek podobne światy demencji, to zaczynają otwierać się. Zaczynają czuć się akceptowane. To wszystko dzieje się absolutnie na poziomie nieświadomym, bo to nie jest tak, że w domu chce się, prawda, być zamkniętym, nie rozmawiać z nikim, bo czuje się niezrozumianym, ale jednak bycie wśród innych w podobnej sytuacji to po prostu podświadomie otwiera. I mogło tak się wydarzyć u babci. No i czytam dalej. Co więcej, kiedy moja mama zawiozła babcię, dowiedziała się, że będzie dzielić pokój z panią, z którą nikt nie wytrzymuje, bo jest niemiła, opryskliwa i każdy od niej ucieka. Ta pani jest tam od dwóch lat, nie bierze udziału w życiu domu, bo ciągle siedzi i czeka na córkę. A od kiedy przyszła moja babcia, są super kumpelkami. Rozmawiają. Wiadomo, każda mówi o czymś innym. No, ale spędzają czas razem i ta pani już nie czeka na swoją córkę. I jest jej lepiej od kiedy moja babcia z nią jest. Ja wiem, że to wydaje się nieprawdopodobne, bo my same z mamą, gdybyśmy mogły, to co chwila byśmy się szczypały. Ale to się dzieje naprawdę. Można być szczęśliwym w domu opieki. I tak sobie myślę, nawet jeśli faktycznie to są ostatnie miesiące. Od tego nie wie nikt, życia mojej babci. To jesteśmy z mamą tak bardzo radosne, że ten ostatni czas moja babcia spędza będąc wesołą i bez trosko szczęśliwą, śpiewając piosenki i podrygując nóżką. Podpisano Roxana. Ja oczywiście w tych historiach zmieniam imiona, po to, żeby zachować anonimowość. Natomiast pani Roxano bo tak panią w tej historii nazwałam. Bardzo dziękuję za podzielenie się tą historią. Miałyśmy okazję jakiś czas temu, może rok, może półtora, rozmawiać ze sobą. I pamiętam, jak bardzo trudne było podjęcie decyzji o domu opieki, jak wiele tam było emocji, ile wątpliwości. Pamiętam ten czas i cieszę się ogromnie, że ta decyzja, okupiona wieloma dylematami, wątpliwościami, przyniosła dobre owoce dla pani, dla mamy, dla babci. Cieszę się ogromnie, że odnalazły panie światło, nadzieję i drogę przede wszystkim. Wierzę, że ta historia też może być inspiracją dla innych, którzy właśnie borykają się z taką decyzją. Nie jest to absolutnie prosta decyzja o przeprowadzeniu bliskiego do domu opieki. Zachęcam też do tego, żeby mówić o swoich wątpliwościach, mówić o swoich emocjach, nie wstydzić się tego, nie bać się oceny. Chociaż tak jak pani Roksano napisała pani, że rodzina mówiła, jak możesz to zrobić swojej mamie. I zapewne wielokrotnie Państwo słyszą takie zdania od członków rodziny, którzy nie mają zielonego pojęcia o piece, albo wpadają tylko na chwilę i tyle. Natomiast Państwo są z tą opieką i mogą Państwo słyszeć, co ty robisz, dlaczego taka decyzja, jak możesz, w życiu mama by nie zrobiła tego i tego dla ciebie, a ty coś takiego robisz. To jest bardzo trudne do uniesienia. To jest ogromnie obciążające i ściągające w dół. Natomiast jeśli jest taka możliwość, dobrze też nie odbierać telefonu, nie odpisywać na wiadomości, nie dyskutować. Tylko w swoim sercu rozeznać tą decyzję, co mną motywuje, jakie mam intencje, jak sytuacja wygląda na ten moment mojego życia, osoby chorej, na ten moment podjęcia tej decyzji o, o przeprowadzeniu do domu opieki, żeby być w zgodzie ze sobą. To da też taką ogromną siłę do odparcia, można powiedzieć, tych ataków ze strony osób trzecich. Sąsiadów, rodziny, bliskich, znajomych, żeby mieć pewność w sobie na ten moment życia, to jest najlepsza możliwa decyzja, najlepsze możliwe rozwiązanie. Nie trzeba od razu myśleć, że to jest na całe życie. Na ten moment życia mojego bliskiej osoby chorej. Bardzo dziękuję Państwu za wysłuchanie tej historii. Bardzo dziękuję, że jesteście razem ze mną. Dziękuję za te historie, które do mnie Państwo przysyłacie. To zaszczyt móc czytać Państwa historię. Bardzo dziękuję za wysłuchanie tej i jak zawsze do usłyszenia w następnej.